Sztuka iluzji w najtrudniejszym wydaniu.
Ołówek.
Rozszerzony skład magików i nowe, niezwykłe triki, które sprawią, że uwierzysz w magię.
Tuż za mną stoi austriacki opancerzony bojowy wóz piechoty. Widziałeś coś podobnego?
Też nie. Jest w internecie, ja myślałem, że to magia montażu.
Tak. Odwróć dłoń. Otwórz. Dziękuję.
Magicy z ulicy. Premierowy odcinek dzisiaj o 13 w Polsat Play. Nowi bohaterowie, nowe historie.
Cześć, zainteresowana ty jesteś mną? Jak ja tobą mogę być zainteresowany, jak ja ciebie nawet w życiu nie widziałem?
Maryśce na dzieciaka zrobiłem. Jak ja mogłem zrobić, ale ja z nią stosunku nie miałem żadnego.
Premierowy sezon kultowego serialu dokumentalnego Chłopaki do wzięcia. Dzisiaj o 21:30 w Polsat Play. Każdy wieczór od poniedziałku do piątku o 20:30 w Polsat Play. To czas najlepszych programów i seriali, dzięki którym odkryjesz sekrety historii i świata dookoła nas. Poniedziałek. Kulisy II wojny światowej. Jak przebiegała droga Stalina od paktu z nazistami do sojuszu z aliantami. Wtorek. Ludzie i maszyny w walce z Hitlerem. Fascynująca historia legendarnej 7. Brygady Królewskiego Pułku Pancernego. Środa. Metropolie śmieci. Wszystkie największe miasta świata łączy jedno. Problem z odpadkami. Jak sobie z nim radzą? Czwartek. Autostrada przez piekło. Tak wygląda praca ekipy ratunkowej na jednej z najbardziej niebezpiecznych autostrad globu. Piątek. Więzienny świat. Szokująca rzeczywistość życia za kratkami, pokazana bez upiększeń i cenzury. Od poniedziałku do piątku najlepsze dokumenty w Polsat Play. Od poniedziałku do piątku o 22 w Polsat Play. Zapewniamy doskonałe programy i seriale dokumentalne, które gwarantują wspaniałą wieczorną rozrywkę. Poniedziałek. Tajna historia XX wieku. Bogusław Wołoszański odkryje kolejne sekrety minionego stulecia.
Wtorek. Poszukiwacze historii. Premierowy odcinek. Dokąd zaprowadzą nowe tropy? Jakie nowe skarby uda się wykopać z podziemi? Środa. Auto ściema. Pogromcy automitów. Przetestujemy na własnej skórze powszechne motoryzacyjne mity. Czwartek. Emil pogromca mandatów. Emil Rau w walce z urzędnikami, dla których przepisy to maszynka do zarabiania pieniędzy. Piątek. Selekcja. 20. Legendarna gra terenowa, stworzona przez majora Arkadiusza Kupsa. Kto podoła wyzwaniu?